Witamy, witamy pod ziemią. Ze mną Jasek Kruk, z Limak, a ze mną jest...
Serin. Nie miałem nic mówić przez to głupie powtórzenie, pomylenie się twoje, ale powiedziałem, bo jestem miły. Tylko z takiej rzeczy. No, więc on dostał przeze mnie przygotowany serwer z bardzo fajną różową zbroją, bez żadnych podtekstów, wiecie.
Dobra.
Ale silną za to.
Zenchantowany drewniany toporki kilof, naprawdę.
Wędka nieskończoności, wędka grabież i w ogóle, koksisz. No i idź kopać węgiel.
Zaraz. Ja się muszę przygotować.
Jakie tam ci enchanty dałem? Pokaż. Pokaż, jakie tam enchanty. No.
Uuu.
Nieskończoność 1. Nieskończoność 1. Nieskończoność 1. Nieskończoność 1. Silne, co nie? A co masz na toporku?
Zarąbiste! Moc 5, ostrość 5.
No to dobre masz.
Nie stać go na miecz. Kilof na węgiel, naprawdę musi być oznaczone.
Kilo na węgiel.
Musi być.
Tak, musi być. Jesteś Ślązokiem, to będziesz gadasz po śląsku.
Śląsk, aha.
Ślązok, tak. Wprowadzisz trochę gwary.
Łuk bez strzał.
Jest hardcore, poradzić sobie. Idź kopać.
No, dobra.
Masz tam nawet zegarek w tej. I widzisz? A nie, masz przez to coś. Co tam masz?
W razie ataku limaka. Kto to napisał?
Na pewno nie ja.
Jedyna osoba w tym
Na tym TeamSpeaku, która umie...
jest.
Która jest tutaj i może mówić, to jestem ja, ale ja nie pisałem, ja nie.
Jest.
W razie ataku limaka.
Nie, nie pisałeś. Nie pisałeś.
No dobra, zobacz, jakie to ma enchanty, a nie gadaj od rzeczy.
Nie. No ma enchanta kill of.
Zobacz, jaką ma tematyka, enchanty tak zwane. Ha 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 hi hi.
Moc 5, ostrość 5.
Motyka.
Niezniszczalność.
Motyka.
Aha, no tylko ci chodzi.
Masz dwie wędki, więdki.
Aha.
Więdki.
Zwiędłe więdki. Chodź tu.
W razie ataku limaka.
Naprawdę.
Ramka. I zobacz, co tutaj ma.
Ostrość 5. Grabież 5.
3.
I teraz bym to użył na jednej osobie. Tylko że jej w tym pomieszczeniu nie ma.
Ale mnie nie ma. Bo dzisiaj mi komputer się zepsuł, to znaczy dokładnie.
A to zrobił pan Serin. O.
To było tak, żeby limak nie czuł się zbyt za bogato.
Aha.
Żeby tak trochę biedą.
To ja idę szukać Dirtasa.
Tak, idź szukać dirta, żeby mieć jedzenie, bo survival, wiesz. Spawna nie przestawiłem, więc jak umrzesz, to cięcie.
O ty men.
Cięcie.
Zobaczymy, czy jest noc.
No czekajcie, cięcie, bo trzeba coś sprawdzić. Wróciliśmy już po krótkiej przerwie i nic nie zrobiliśmy.
No. Tylko stałem w miejscu.
Niestety.
Hakuna Matata.
Co?
Co ja robię?
Nie wiem, idź kopać, masz węgiel.
Chodź tu.
Kilof na węgiel.
Chodź tu. Chodź tu.
On ma chyba unbreaking. Unbreaking?
O.
Tylko 3. A nie, to po prostu pozwala, że to ja pomyliłem enchanty. Bo chciałem ci dać ten, że więcej dostajesz, ale dostajesz więcej, zobacz, dostajesz nawet po 3 węgla.
O, jak bogato, jak bogato.
O, ale nic innego nie wykopiesz tym. Bo żelaza już tym nie wykopiesz, czyli nie będziesz miał ani więcej żelaza, ani więcej diaksów.
Co ja zrobiłem? Taki boing.
No co? Dobrze. Idź dalej. Kopiesz.
Ja ty bym to wywalił.
Czemu? Bo masz 3 razy więcej tego, masz 2 razy więcej węgla niż normalny człowiek z tą moją efektywnością.
Aha.
Twoją efektywnością, bo ja nie mam różowych narzędzi, które się tak błyszczą.
No wiem. Nie stać się.
Różowe, naprawdę.
No nie, nie stać się.
Lubisz różowe?
Nie, ale cię nie stać.
Ja mam zwykłe, ja mam diaksowe rzeczy.
Mnie nie stać na miecz, jak tak napisałeś, to ciebie nie stać na taki ładny strój.
<laughs> Dobra, dobra, nie filozofuj się tutaj.
Fu, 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 fuj.
O fuj.
O fuj.
O.
Trzeba zrobić tak. Takie dziwne.
Niszczy mój mikrofon, niszczy mój mikrofon.
Po pierwsze lima Serin jest nie ten tego. Wezmę sobie to, będę oszczędzać.
Nie ten teges. Zaklej to, bo ci się zrespią potwory.
Tu, tu, tu.
Żartowałem za mały teren.
Wiem, ale i tak to zakleję, bo limak ma dziwną fantazję.
Ale, ha, ha, ha. Kopaj, kopaj. Kopaj. Bo zaraz skończymy nagrywać.
Muszę iść po Dirtasa. Muszę iść po Dirtasa.
Tak, było to słychać?
Tak.
A to bardzo dobrze.
Łamanie moich kości.
No, teraz powinno być dużo lepiej.
Gdzie dirt?
Jakby było za cicho, to nagram jeszcze raz. Nie wiem.
Idziemy kopać dirt. Idziemy kopać dirt.
Ale dirt będzie niżej, albo wyżej, ale wyżej nie wychodzimy. Idź kopać diaksy. Od razu diaksy idź. Masz dirt. Nie masz siekiery. <laughs> Rączką. Rączką.
Hop. Słyszę coś.
Co?
Jakiegoś pająka? Nie? Słyszę ząbek.
Dobra, zbieraj dirta, derta.
Derta. Mówimy na to derta.
W ogóle zapomniałem, kto mówi derta. Chcę być oryginalny, nie będę mówił derta.
Kto to wie?
Ale kto to mówi? Cholera.
Jakiś murzyn.
No na pewno, ale teraz, bo daleko byłem od mikrofonu i teraz go sobie przestawiłem,
Przedstawię.
przestawiłem. I się zastanawiam, czy będzie aż taka duża różnica, a jakby była, to nagramy od nowa. Ach, takie jest życie.
Co? Co ty mówisz? Czemu nie podłożyłeś się koblem?
Nie. Bo nie. Taka moja logika. Bo nie.
A gdzie wyhodujesz te drzewa, jak nie masz nigdzie wysokości kilkunastu kratek? Może zrobisz inny kilof, bo to jest na węgiel. Zrób może kamienne narzędzia albo żelazne, jak znajdziesz, a nie drewniane.
Mam pomysł. Mam pomysł. Nie wiem, czy będzie zadowolony. Chodź tu.
Nie.
Chodź tu.
Ja się nad tym męczyłem.
Chodź tu.
Co ty robisz? Ja się pytam, co ty robisz?
Zobaczysz. Niepotrzebnie ty...
Zrób sobie kamienne narzędzia.
Właśnie zrobię. Tylko że drewna nie mam, ale... Patrz.
Ale masz crafting.
A, na bogato.
No, widzisz, jaki jestem miły? Limak ma oczywiście zepsutą wersję Minecrafta.
Niestety polecił mi ją pewien gościu. Siedzi obok mnie.
To miał być troll, nie sądziłem, że to uwierzy i nie siedzę koło ciebie, tylko naprzeciwko ciebie, naprzeciwko twojego kompa.
Wiem.
Jak mogę siedzieć koło ciebie, jak jestem we własnym domu?
Tylko że ja mam monitor z boku mnie. No to wiesz.
The fuck. No dobra. Ale ten, wiesz, że ta moja motyka i ten twój topór jest dużo silniejszy od tego miecza, co zrobiłeś teraz?
Ale ja wolę. O, kamienne, kamienne.
Tak, to zobacz, ile on ma damage'a. On ma damage'a około 5, jeśli nie zapomniałem. Drewniany kilof ma 3 damage. Damage, ja to zawsze źle wymawiam.
Zaś jakiś boing. Nie, nie, ja nie, nie.
Ma 3 ataku, plus jeszcze smiteness.
Szkoda, że ciebie tu nie mam. Bym ci walnął tym patykiem. Żebyś się załamał.
Tą dużą pałą, tak.
Tak.
<laughs>
Brzuska.
Nie ma się z KKF-a. Odlokowanie produktu nie zapłacił nam. Nie będziemy o nim więcej mówić.
Dobra.
Wykop dużą dziurę, dużo, nie wiem, 10 na 10.
Spoko, spoko, jeju. Jezus Maria.
Nie Jezusuj mi tutaj.
Ja ci zaraz Jezusuję.
Nie mieszaj w to Jezusa. I tak nie chodzisz do kościoła, ty niewierny grzeszniku jeden.
Nie. Niestety chodzę w porównaniu do pewnego gościa, ty muzułmanie.
Muzułmanin.
Ty, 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 ty.
Ty Allah matach tachaj. To twoje imię.
Niestety Limak to coś pierwszy od rzeczy, za przeproszeniem.
Właśnie jakieś dziwne odgłosy wydaje Limak z siebie, ale to ja będę teraz mówił. Nie wiem, co chcesz zrobić, lata od rzeczy, zakoblował się.
Ja przed chwilą z motyką chciałam to. Zaś jakiś boing. Ja rozumiem. Patykiem.
Czemu nie zrobisz sobie kilofa kamiennego i nie będziesz kopał kilofem? Kilofem.
Niestety A.
To ma być tylko kilof na węgiel. Jak będziesz z nim coś innego kopał niż węgiel, to się zbanuje. Rozumiesz to?
O ty, o ty, o ty, o ty, ty. A ty, ty zakosiczek, zapłać mi.
Grzeszniku. The hey. What the hell are you going now? Nie.
Szukamy.
Żelazo.
Chodź tu. Chodź do papy.
Żelazo. Come to papa.
Go to papa sfer.
Żelazo, żelazo, żelazo. Żelizo, żelizo, żelizo. Żeliwo, żeliwo, żeliwo.
Musimy wam coś powiedzieć. Limak jest
Niepełnosprawny.
umysłowo.
Powiedziałeś limak. No i co? Mówiłem, że mam rację, on jest jakiś inny. Mówiłem. I tell you, I tell you, tell you, tell you.
Nienawidzę tak robić.
<laughs>
Patrz. Ja przywykłem, że cyk, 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 cyk.
Tak, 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 ale teraz nie ma bzyk, bzyk, ani cyk, cyk.
Naprawdę, bzyk, bzyk, nie.
No co?
Ja, nie, idź, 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 idź.
Z czym ci się to kojarzy? Z czym ci się to kojarzy?
Ja się ogrzeję przy piecyku, bo cię słuchać nie mogę.
Tyle wungla masz, wiesz dzięki czemu?
Dzięki pa...
Dzięki mojemu kilofowi. Tak to miałbym ci go nie dać, ale się okazało, że nie chce mi się tego robić na multi. Dlatego tylko limak ma mój kilof.
Musimy wam coś powiedzieć. Limak mieszka na ulicy.
Limak mieszka na ulicy.
Kurde, serii! <laughs>
<laughs> Miło, że się przyznajesz się.
Nie, rozbiję głowę, rozbiję głowę, naprawdę.
Miło, że się przyznajesz do swoich błędów.
Rozbiję głowę.
Miło, że się przyznajesz do swoich błędów życiowych.
Rozbiję głowę. Nie, ja cię... Nie. Gdzie ty jesteś? Gdzie? Gdzie mieszkasz? Gdzie?
<laughs> Katowice Roździeńskiego 83 przez 167. Żartowałem. Ale jest w ogóle w Katowicach ulica Roździeńskiego?
Tak.
Aha, bo ja nie Ślązak, to ja nie wiem.
Zwiedzałem.
A to nie jest taka Ikea, jak się przejeżdża?
Zwiedzałem, wiesz? Nie. Ja szłem inną drogą. Drogą Bożą.
Nie rób! Nie rób, no, nie!
Muszę to zrobić.
Zrób się... No ty nie! Zrób kilof! Wykop więcej drewna.
Stary, ja mam jeszcze żelazo.
O, nie masz, że... Aha, masz, dobra.
Nie, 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 nie.
Znowu się siebie obrazisz?
Nie, chciałem ciebie.
Ej, i napisz taką tabliczkę tam obok, tu głowę rozbił limak. Tu rozbił głowę limak, ale to później, teraz będziemy to mieli w duszy po prostu.
No. No.
W tak zwanej życi żartowałem.
A, ja mam wszystko, ja mam.
Masz brzuszkę, brzuskę.
Dobra. No.
Znowu bawisz się w SKKF-a i znowu go reklamujemy.
Nie reklamuję SKKF-a, bo ci zara wezmę za łeb i rozbiję o tę ścianę.
Nie, w ogóle. Po prostu lubisz brzuszki i tak... Nie wiesz, gdzie mieszkam.
Boże, jak mogę się dowiedzieć.
Tak?
Mam wtyki.
Wpisz wiki.
Wpiszę w wiki, najgłupszy człowiek świata.
Kamil tak naprawdę gra w Lola, a bo jest uzależniony od Lola i tak lubi grać, a teraz udaje, że nie umie grać.
Nie gram w Lola, nie gram w Lola w porównaniu do tego. Naprzód mnie w internecie, w internecie.
W TeamSpeaku. <laughs>
Możesz się przestać mnie czepiać, że mi się to myli. Możesz przestać.
Nudzi ci się kopanie dirta. Rączką.
Niestety to jest kamień, a dirta będę kopać złotą łopatą. O, o, o. I co, i co, i co, i co?
Za mało miejsca.
Zatkało cię?
Musisz poszerzyć. Chyba. Nie wiem. Limak ma takie, nie wiem, czy to wiecie, ale domyślcie się, co on ma.
Zaś jakiś boing. Nie, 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 ja to nie.
Jakie błędy? Numeracja klawiszowa ci się myli, a nie błędy.
No, te Q co chwilę.
On tak
Za chwilę klikam Q i takie boing.
naprawdę nigdy nie grał w Minecrafta, tylko oglądał na YouTubie i tego nie wie, jak się to robi.
Grałem, grałem, grałem. Grałem i cicho bądź. O, takie coś.
Artystyczne?
No. Będzie pięknie. To jest...
Teraz was stroluję. Nie wiem, czy to będzie słychać na...
Przepraszam, że takie coś, że ten tutaj upośledzony pan tak robi.
Umysłowo.
Choć lepiej, żebym...
Już 14:40. Lol, jak szybko. Kończymy odcinek.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie, kończymy odcinek, nie, już koniec.
Szybko, szybko, czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra, teraz szybko, już, już.
Czekaj, czekaj, tylko szybko, szybko.
Koleż, mamy mały limit, 15 minut. 15 minut mamy limit. Już jest, kończ, kończ zabawę.
Niestety muszę się pożegnać. Do widzenia, cześć, cześć, cześć.
Do zobaczenia w następnym odcinku. I teraz Limak naciśnie guzikiem F9. Wyłącz nagrywanie w się. Nara!
Na.